Witajcie, moi kochani. Trochę to trwało, ale w końcu wymiar sprawiedliwości postanowił zająć się Grzegorzem Braunem. Proces ma ruszyć ósmego grudnia, po tym jak nieporadnie, jednak z premedytacją i zawiścią, Sejm i Parlament Europejski kolejno pozbawiły go immunitetu. Siedem zarzutów, w tym naruszenie nietykalności cielesnej, uszkodzenie mienia, znieważenie przedmiotów kultu. Lista robi wrażenie, a i dokumentacja wyjątkowo bogata. Może to być powód do zmartwień dla lidera Konfederacji Korony Polskiej, gdyż w każdym przypadku w pobliżu znajdowała się kamera lub ktoś z telefonem. Przez to wszystkie jego przewinienia zostały dobrze udokumentowane. Być może właśnie dlatego Grzegorz Braun zdecydował się na wynajęcie aż trzech obrońców. Na sali sądowej Brauna jeszcze nie było, ale jego obrońcy już tak. Zapowiadają, że proces nie będzie krótki, przesłuchania, wnioski, świadkowie chcą przesłuchać ich wszystkich, a świadków jest ponad sześćdziesięciu. Trudno oprzeć się wrażeniu, że to dopiero początek długiego spektaklu.
Uważamy, że wszyscy świadkowie w tej sprawie są istotni i należy ich przed sądem przesłuchać.
Ponad sześćdziesięciu.
I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że wszystko to dzieje się w dość wygodnym momencie dla rządu. Bo czy przypadkiem premier Donald Tusk nie znalazł tu okazji, by wreszcie dobrać się do polityka, z którym mu zdecydowanie nie po drodze? Braun, choć kontrowersyjny, zyskał ostatnio zauważalne poparcie, a to w polityce pachnie zagrożeniem. Tusk, który z zasady nie lubi konkurencji na prawicy, mógł więc uznać, że najlepszą strategią nie jest dyskusja, lecz postawienie rywala przed sądem. W końcu kto by nie chciał, by przeciwnik polityczny tłumaczył się przed sędzią zamiast w mediach? Oczywiście nikt oficjalnie nie powie, że to zemsta polityczna. W końcu wszyscy są równi wobec prawa, zwłaszcza wtedy, gdy jest to wygodne. A jednak trudno nie zauważyć, że machina ruszyła dopiero teraz, gdy Braun stał się bardziej kłopotliwy niż śmieszny. Sprawy sprzed lat nagle nabrały tempa, a zapowiedzi kolejnych wniosków o uchylenie immunitetu brzmią jak obietnica serialu, który rząd z przyjemnością będzie kontynuował. Jakimś dziwnym trafem za PiS, który tak miał Tusk rozliczać, nikt się specjalnie nie bierze. Aktów oskarżeń jakoś nie ma, tak jakby system próbował się utrzymać przy życiu, a spektakl toczy się w ich przypadku bardziej w mediach niż w prokuraturze. Jest w tym wszystkim pewien paradoks. Jeśli proces okaże się spektakularny, Braun może nie tyle przegrać, co wygrać. W roli ofiary systemu potrafiłby odnaleźć się doskonale, z gaśnicą w ręku i aureolą męczennika wolności słowa. A wtedy Tusk, zamiast wyeliminować przeciwnika, podaruje mu darmową kampanię w odcinkach. Tak więc ósmego grudnia może być początkiem sądowego procesu, ale i początkiem czegoś więcej.
Nowego etapu w politycznej grze, w której prawo i polityka znów zagrają w tym samym spektaklu. I jak to zwykle bywa w Polsce, nikt nie będzie wiedział, kto tu jest aktorem, a kto reżyserem. A co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli chcecie wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.